5, 4, 3, 2, 1, start. 44 prawy, zacisk. Do 4 lewy, hamowanie od szczytu 20, do H lewy, ciasny, zostań, 7 lewy, 20, od szczytu hamowanie, 2 prawy, minus, ciasno, 30, 3 lewy, luz, 30, od szczytu 3 prawy, luz, krótki, zostań, 40, od szczytu 3 prawy, podbija, 30, 4 lewy, 20, 5 prawy, krótki, 30, 4 lewy, podbija, krótka i 4 prawy, podbija, do 5 lewy, zostań, 6 prawy, przy drzewa, wybija, 30, 4 lewy, dłuższy, 30, przez garb, wybija, 3 prawy, minus, 30, 6 lewy, szczytem śmiało, do 7 prawy, krótki, od szczytu 4 lewy, krótki, 50, 6 prawy, 50, ostrożnie, hopa lewą, 50, krótki, 5 lewy, skamuj 20, do 2 prawy, zostań, 40, prostuj, luźny 3 lewy, zostań, wyjście hopą, 30, szczyt prawą, 40, hamuj, 3 prawy, minus, zacisk, podbija, później hopa lewą, przyciąć 50, 4 lewy, zacisk, wyjście szczytem prawą, hamuj 30, 2 lewy, 1 i wypuść, do 3 prawy, 100, podbija, hamuj, 2 prawy, zacisk, 20, 2 prawy, 1 i nie wypuszczaj. 5 lewy, krótki, hamuj, 4 prawy, 40, 7 lewy, długi, śmiało, 50, 5 prawy, hamuj 30, 3 lewy, ciasno, 30, 5 prawy, zacisk, do 3 prawy, hamuj, hak lewy, otwarty, 100, 7 prawy, 70, 5 lewy, max, 50, 7 prawy, 30, 4 lewy plus, szczytem 30, 4 prawy minus, spadanie 50, 7 prawy, 100, lub 200 do mety stop.